Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcieliśmy poruszyć temat zbiornika w samochodzie typu Sienna, Voyager. Jakie tam są jeszcze takie samochody, o które...
Honda Odyssey.
Honda Odyssey, a mianowicie zbiorniki.
Jakie są opcje?
Jakie opcje? Tak. Czy walec, bo często klienci pytają, jest tam rząd krzeseł, tak?
No bo zobacz, tutaj na przykład widać walec, klient się zdecydował na walec, ale ostatnio na przykład klient dzwonił właśnie też od Toyoty Sienny i pytał się, co możemy zrobić, jakie są opcje.
Siedzeń. Czy możemy jeszcze domontować zbiornik podwieszany pod samochodem?
My akurat nie zajmujemy się takimi przeróbkami, jak żeby zamontować zbiornik pod autem, ale na przykład jeżeli jest wersja tego konkretnie auta przednio-napędowa, to ono wtedy ma koło dojazdowe pod autem z przodu. Wtedy można tam zamontować, tylko to się wiąże z dużą ingerencją w nadwozie.
I można tam zamontować?
Nie każdy się podejmuje montażu w takim miejscu, bo jest obarczone właśnie dużą trudnością, bo
Czyli jeżeli chodzi o Siennę...
No trzeba zachować jakieś...
zbiornik jest w takim miejscu, że musi być maksymalnie głęboko schowany i nieodpowiedni montaż, tak,
Okej. Bo po prostu szurałby po ziemi też, tak?
No nie może...
nieodpowiedni montaż, no.
Czyli w skrócie, Sienna musi być w bagażniku zbiornik, tak? Mogą być albo dwa zbiorniki, albo dwa, albo jeden, może być walec, albo dwa toroidalne.
Najbezpieczniej tak. Albo dwa toroidalne, albo jeden toroidalny, jeden walec.
No dobra, a w przypadku tego modelu, gdzie mamy rząd siedzeń jeszcze dodatkowy, to my tutaj zastosowaliśmy walec.
Tak.
I teraz co? To siedzenie będzie funkcjonowało, czy...
Siedzenie funkcjonuje, tylko w przestrzeni, w którą one się chowało, już nie schowa się, tak.
To już się nie schowa. Aha.
Czyli tylko ta szersza część kanapy się złoży, a ta węższa tutaj pozostanie jakby no bez możliwości złożenia.
Ale reszta się wszystko... Tak, dokładnie. Tak, można tylko oparcie złożyć, tak, żeby do poziomu, tak.
No dobra. I to dotyczy Sienny, ale teraz taki bliźniaczy model Honda Odyssey. Czy w Odysseyu da się zamontować ten podwieszany?
Nie, tam to już jest w ogóle inna konstrukcja, tam zamontowanie zbiornika pod autem już by było niezgodne ze sztuką, tak.
Okej, auto nie przeszłoby przeglądu,
Czyli jednym słowem przeglądu nie przejdziemy.
To nie powinno przejść przeglądu, tak.
czyli tak samo Sienna jak Odyssey, wszystko musi być po prostu tutaj w bagażniku, w tych wnękach i tu możemy to dowolnie zaadaptować. Może być walec i toroidalny, mogą być dwa toroidalne.
Czyli jednym słowem, jak ktoś tam czasami dzwoni i mówi, że pan powiedział, że tam by mu się udało, to nie zalecamy,
To tam się nie uda.
Nie no, przecież też serwisujemy auta, które są montowane przez inne warsztaty, tak?
dlatego że potem to się skończy źle na przeglądzie.
I na przykład przyjeżdżają czasami Town Country na wymianę zbiornika, tak? Bo to już auta już trochę lat mają, już są, jeżdżą na rynku.
Aha.
I są zamontowane zbiorniki właśnie za przednią osią i te zbiorniki to wyglądają jakby...
Są zjedzone zębem czasu.
Nie, no jakby ktoś po kamieniołomie jeździł, tak? Więc dokładnie tam żywa stal jest, tak?
No okej.
Ten zbiornik jest zmasakrowany.
No właśnie, a jeżeli chodzi o takie Town Country albo na przykład o Pacyfikę, to tam mamy dużo fajniejsze wnęki, tak?
Tak, dlatego montujemy w takich autach we wnęki w których chowają się fotele, tak?
I to jest w pełni legalne, tak?
Tak, wtedy tak.
Czyli auto w pełni przejdzie przegląd, bo też mieliśmy takie zapytanie, czy jak zbiornik jest jakby w kabinie pomiędzy tymi rzędami siedzeń, czy to można tak w ogóle robić, tak? Czyli auto przejdzie przegląd, jest to w pełni zgodne.
I jest to w zupełności bezpieczne, jeśli chodzi o montaż.
No i najfajniejsze miejsce, bo tak naprawdę nie tracimy bagażnika.
Dokładnie, a mało kto chowa fotele pod
Te centralne hotele praktycznie nikt tego nie chowa, więc mamy dwie wnęki, dwa zbiorniki po 40 prawie litrów, tak? Więc jest tam spory zapas. W Pacyfice bodajże 34-litrowe, tak? Są stosowane, więc jest już na czym pojechać, tak? A tutaj jaki jest litraż w przypadku Sienny?
To jest zbiornik 50-litrowy.
50 walec.
Czyli 40 litrów gazu do wykorzystania, tak?
Tak.
Też nie jest mało tak naprawdę. Myślę, że jest całkiem spoko.
No nie wiadomo, tym bardziej, że jakby na każdym rogu stacja benzynowa jest dostępna, tak więc wydaje mi się, że z racji tego, że klient będzie miał przestrzeń, bo w większości pewnie są jakieś dzieciaki, sprzęt, wózki, inne rzeczy, no to jakby nie ogranicza się z miejscem, a tym samym ma jakiś zasięg, jeśli chodzi o ten zbiornik.
No, dokładnie.
To jeszcze powiedzmy o jednej rzeczy, bo wiele klientów o to pyta. Jak z zabezpieczeniem antykorozyjnym? Bo my mamy wiele tutaj miejsc montażowych. Tutaj widzimy, Piotrek przykręcał przewody i tak dalej. Rozumiem, że to wszystko zawsze potem zabezpieczamy, tak?
Tak, wszystko jest zakonserwowane, tak, więc tutaj nie ma szans na korozję, tak.
Czyli wszelkiego rodzaju te śrubeczki, to wszystko będzie zabezpieczone. Tu zastosowane są specjalne blaszki, tak
Zabezpieczone, tak.
Okej. Czyli nic nam tu nie będzie gnić, wszystko będzie jakby...
żeby tam była też izolacja. Nie.
Jesteśmy przygotowani na takie zabezpieczenie.
Tak, dokładnie.
Oczywiście.
Okej.
No tym bardziej, że jakby diagnosta podczas takiego przeglądu tak ogląda samochód, patrzy, sprawdza te odległości, czasami trzeba zastosować jakiegoś tą, jak to się nazywa?
Czy są zachowane właśnie te wymogi homologacyjne, tak?
Tak, te, no, także wszystko oczywiście.
Czyli musi być odpowiednia odległość od tłumika, od elementów zawieszenia, do tego się wszystkiego stosujemy i takie auto też potem nie ma problemu zarejestrować ten gaz po prostu w innym kraju.
Dokładnie.
No i oczywiście, jeżeli macie Państwo jakiekolwiek inne pytania związane z montażem zbiorników i nie tylko, zapraszamy serdecznie.
Super.
Proszę pisać do nas, czy też pod filmem komentarze tak samo
Albo komentarze pod filmem.
Super.
będą udzielane odpowiedzi.
Dobra, to bardzo dziękujemy.
Zapraszam.
Dzięki.